Witajcie moi kochani, a dzisiaj, jak się domyślacie, zrobimy sobie lustro. No i sprawdzimy sobie Twoje myśli, Twoje emocje i Twoje kolejne kroki, jeśli takie zamierzasz zrobić w jego kierunku i odwrotnie oczywiście. No i zobaczymy, co nam się pokaże. A ja oczywiście wszystkim bardzo dziękuję za wspieranie kanału w różnych formach. Możecie zacząć oglądać, kochani, od podbicia tego wideo, od łapki w górę. Właściwie tutaj chodzi tylko o wyrównanie energii za moją pracę. Ja Wam powiem cokolwiek, ja osobiście, ale oczywiście możecie <laughs> robić jak chcecie. Ja za każdym razem, kiedy coś oglądam na YouTubie, czy nawet słucham muzyki, cokolwiek, zawsze daję dla tego kreatora łapkę w górę, bo on poświęcił czas, żeby coś tam nagrać. Więc kochani, byłabym wdzięczna, gdyby z Waszej strony również popłynęła energia. I teraz sprawdzamy sobie, a ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Powiem Wam, kochani, ta talia kart Lenormanda to była chyba pierwsza, i zobaczcie, kto nam się pokazał. To była pierwsza talia Leni, jaką kiedykolwiek, jaką sobie kupiłam. One są już tak sfatygowane, bo ja nawet nie chcę myśleć, ile ja tysięcy czytań właśnie tą talią zrobiłam, jeszcze zanim powstał kanał. Dlatego tą starą talię zostawimy dla niego. Nową bierzemy dla Ciebie. No w miarę nową. <laughs> Okej, no to ruszamy, kochani. Twoje myśli w jego kierunku. Na ten moment. Twoje myśli w jego kierunku, ok. Uczucia. Uczucia są i to bardzo głębokie. Bardzo, bardzo. I kolejne kroki.
Przyznam się Wam do czegoś, kochani. Zrobiłam już jedno lustro, ale że powiedziałam tam pewne słowa, to je wykasowałam. Bo nie każdy był gotowy na to, ale powiem Wam szczerze, dlatego Wam to mówię, że podobne karty mamy jak w tym pierwszym lustrze. Czyli praktycznie oprócz mojej prawdy <laughs> energia jest praktycznie ta sama. Jestem ciekawa, co się u niego pokaże. Główna energia, klucz. Klucz między innymi mówi o tym, że Ty masz klucz do jego serca, a on do Twojego. Klucz otwiera jakieś drzwi albo zamyka. Klucz to jest pewne wydarzenie między Wami. I to jest Twoja energia. No więc, kochanie, na poziomie świadomym, na poziomie myśli czekasz na dokonanie wyboru z jego strony, które przyniosłoby Ci szczęście. Jednakże Ty wiesz, że ten wybór leży w jego rękach, nie w Twoich. Ty wiesz, że w tej sytuacji nic nie możesz zrobić, że to Wasze szczęście należy od jego decyzji, od jego wyboru. Na poziomie serca, kochani, tak jak mówiłam, ryby, bardzo głębokie uczucia. Ryby często można również określić jako połączenie bratnich dusz. I na poziomie serca najchętniej już spontanicznie, szybko byś się z nim połączyła. Druga opcja na poziomie serca, najchętniej byś chciała te głębokie uczucia odciąć, wyciąć, skończyć to połączenie, no bo wygląda na to, że jest dla Ciebie obciążające. Jeśli chodzi o Twoje kolejne kroki, kochanie, dużo stresu, ale wygląda na to, że Ty zadecydujesz, czy w tej chwili decydujesz, że ten stres, który jest z nim związany, z tymi emocjami, z tym brakiem decyzji, wyboru, uczyni to, że Ty zamkniesz ten rozdział. Dla Ciebie Na poziomie świadomym mamy podobną energię. Zresztą na poziomie serca również, bo albo byś chciała szybkiego połączenia, albo byś chciała się, dla jednych to będzie jedno, ale dla drugich ja na poziomie serca czuję bardziej tą energię, Boże, jak ja bym chciała kompletnie odciąć te uczucia, to połączenie. Czyli praktycznie ja tu czuję taką zmęczoną kobietę, czy zmęczonego człowieka, może tak, bo panowie też to oglądają. Zmęczoną osobę, która mówi, ja na ten moment nic nie mogę zrobić i nic nie zrobię. Najchętniej to bym chciała, żeby to połączenie zniknęło z mojego życia, już bym chciała nic nie czuć, nie myśleć. Ale serce nie sługa, nie zna, kto to pan, nie da się zakuć przemocą w kajdany. I dlatego mówisz, nie, to jest dużo stresu, podejmuję decyzję, zamykam ten rozdział. Ale z drugiej strony, z kartą słońca, ty masz nadzieję, że tutaj jeszcze mogą się otworzyć jakieś drzwi. Słyszę, co ma być, to będzie. Ok. To zobaczmy, kochani, co nam uniwersum powie do waszej energii w tym lustrze. Czekasz, aż on się zdecyduje, aż on się na ciebie otworzy. Tak to widzi uniwersum. Zobaczmy, kochani, jaki temat odnośnie waszej miłości jest ważny dla ciebie. Mamy tutaj energię, że są rzeczy, które dotyczą tylko ciebie i jego. I tak naprawdę tutaj, bo ty wiesz, że on musi dokonać wyboru, że praktycznie cała ta wasza relacja zależy tylko i wyłącznie od niego. Dzisiaj mamy taką energię, kochani. I całkiem możliwe, bo skoro ta karta się pokazała, że w tą waszą relację wtargnęły osoby trzecie, może inne osoby mają wpływ na tą waszą relację, a tak naprawdę to ta wasza relacja dotyczy tylko i wyłącznie was obojga.
I jeśli ktoś nie umie się zdecydować, czy tak jak... Ja nie wiem, to jest tylko przykład, bo nam się tu żadna żmija nie pokazała. Ale jeśli on, załóżmy, nie potrafi się zdecydować, bo jeszcze tam jest jakaś partnerka, bo jest na przykład praca zawodowa, to tak naprawdę ciebie to nie powinno interesować, ani ciebie, ani jego. Co tam się dzieje w jego życiu. Ta relacja dotyczy was obojga i on albo chce, albo nie. No i mamy właśnie tutaj tą kartę, kochani. Zobaczmy, co nam powiedzą anioły miłości, jeśli chodzi o Twoją energię odnośnie jego. No możesz się czuć niekochana, przynajmniej nie na tyle. Może nawet to może być nieodwzajemniona miłość. Tak możesz to odczuwać, że nie ma na tyle miłości, żeby on się mógł zdecydować tylko i wyłącznie na Ciebie. To są Twoje odczucia, kochanie. Zobaczmy, co chciałabyś mu powiedzieć od serca. Właśnie, jak to pasuje. Ty mu mówisz, że można odczekać. Właśnie, żeby te... Zobaczymy, co czas pokaże. Tutaj niczego się nie przyspieszy. Co ma być, to będzie. Dokładnie to, co przed chwilą powiedziałam. Zobaczmy jeszcze, jaka runa leży na Twojej energii. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa leży na Twojej energii? Isa. I zobaczcie, jak to pasuje, bo Isa to jest cisza, zastój, lód i to jest koncentracja na sobie. Isa, ja. I wygląda na to, że właśnie w tej chwili nic nie będziesz robić. Najchętniej to byś chciała wyłączyć te uczucia, no ale nie da rady. Dla Ciebie na ten moment jest ta relacja zamknięta. Koncentrujesz się na sobie i przyglądasz się wszystkiemu właśnie w tym zwolnionym tempie. Okej. Dobrze. To odsuwamy Ciebie, kochanie. I patrzymy w jego energię, jego myśli w Twoim kierunku.
A nie, a poczekajcie. A weźmiemy jeszcze radę od aniołów. Co powiedzą Ci anioły w tej sytuacji? Jakie przesłanie mają dla Ciebie anioły? Nie mogę, zobaczcie, tutaj jest, trzeba odczekać i tu jest czekanie. Anioły mówią, bardzo dobrze robisz, że wiecie, tu nie chodzi o takie czekanie, kochani, jak, no to ja czekam na niego, kiedy on się zdecyduje. Nie. To czekanie to jest na zasadzie, no zobaczymy, co czas przyniesie. I jednocześnie puszczasz to wolno, kochani. Tutaj akurat w tym czytaniu to oczekiwanie, czy czekanie, to jest na zasadzie nic nie robię, ja zobaczę, co się wydarzy. Taką energię tutaj właśnie odbieram. Ok. No to teraz zaglądamy w jego energię, jego myśli. O kurczę, i muszę tą gwiazdę przykryć. Tylko czym? Czekajcie, czekajcie. Bo jak nie przykryję, kochani, to mi YouTube... O, czym to przykryć? Nie mam nic takiego pod ręką. No dobra, weźmiemy tą piramidę orgonitową. Jego myśli. No powiem Ci tak, kochanie, no myśli dzień i noc o Twoim ciele. Tu jest ogromny magnetyzm między Wami. Ale dokładnie powiem Wam, ten magnetyzm powoduje też dużo cierpienia, bo może, zresztą na to wygląda, że nie jesteście razem, że może jest właśnie jakaś stagnacja między Wami, ale ta Twoja erotyka powoduje u niego wielkie cierpienie, bo on najchętniej by chciał. Ja nie mówię tutaj tylko i wyłącznie, zobaczymy, co się będzie działo na poziomie serca, ale <clears throat> wiecie, my kobiety, jakbyśmy usłyszały, że <clears throat> facet na przykład już nie może, a my go kochamy, to nie ma problemu. <clears throat> Przepraszam, nam często wystarczy tylko obcowanie z tą osobą, przytulenie się. Wiecie, o czym mówię. U mężczyzny jednak całe jego życie emocjonalne łączy się z tą seksualnością. Więc dla niego okazywanie uczuć, czy właśnie te uczucia muszą być połączone właśnie z seksem. I właśnie, że tego może nie mieć na ten moment, to mu zadaje bardzo mocne cierpienie.
Ten brak kontaktu cielesnego. No mamy też oczywiście dla niego połączenie karmiczne, które wiąże się z wieloma, wieloma przeszkodami. Z cierpieniem, z przeszkodami, z lekcją karmiczną. Ale też właśnie w tej chwili, kiedy Ty oglądasz to czytanie, on myśli o tych pięknych momentach spędzonych z Tobą. I słyszę i tych rozstaniach, które bardzo bolały. Co czuję do Ciebie? Ojej. I co zrobi? No proszę, jednak mnie Pan zaskoczył. Energia główna, trumna. No więc tak, no wiemy na 100%, że jeszcze będzie to, o czym Ty myślisz, u niego jest to energią główną. Czyli kochani, zanim zacznę go czytać, od razu mówię pierwszy impuls. To, co myślisz, to do siebie przyciągasz. Kiedy Ty myślisz, że tu jest koniec, cisza, nic nie zrobię, nic się nie zadzieje, zamykam rozdział, on to odbiera na linii energetycznej. Czyli po tych waszych kablach idzie impuls do niego, od ciebie do niego, że cisza, stagnacja, zamknięty rozdział, nie chcę tych uczuć. I ta główna energia do niego doszła. Na szczęście dziewczyny i chłopaki, panowie, odwracajcie sobie. Ja mówię z punktu widzenia kobiety patrzącej na mężczyznę, bo mi jest tak łatwiej. To go jednak nie przestraszyło, powiem wam. Bo na poziomie serca, serce chce nowego początku, chce, żeby coś znowu się między wami rozwinęło malutkimi kroczkami. Pójdźmy w stronę stabilizacji. Na poziomie serca ty jesteś tą opoką, tym domem, tym ciepłem, tą bardzo stabilna energia w uczuciach. Jego do ciebie i odwrotnie. Chociaż nie, u ciebie nie tak bardzo, bo ty byś chciała to odciąć, a u niego te uczucia mają bardzo mocny fundament. Na poziomie serca. Kochani, mamy bukiet, który mówi, serce chce spotkań, serce chce dawać ci prezenty. No najchętniej by wszystko dla ciebie zrobił.
A co zrobi, kochani? Powiem Wam, mamy miłość, park i drzewo. Będzie chciał coś na pewno naprawić. Nie wiem, bo może Ci wyznać miłość w miejscu publicznym, bądź też będzie chciał uczynić tą miłość oficjalną. Miłość i park, oficjalny związek, który ma mocne korzenie i który ma się rozwijać, ma się uzdrawiać, ma się rozwijać i ma rosnąć. Czyli po jego stronie mamy fajną energię. Kiedy Ty już tracisz nadzieję i najchętniej byś to wszystko wykreśliła, on na poziomie serca ma bardzo ciepłe uczucia z Tobą związane. No i planuje coś rzeczywiście przy kolejnych krokach. Tu będzie coś bardzo mega zaskakującego dla Ciebie, kochanie. Mówię, wyznanie miłości w miejscu publicznym, bądź też zdecyduje się na stałą, oficjalną relację z Tobą, związek. Bo relacje to możemy mieć, wiecie, z szefową, z sąsiadem, ale tutaj mówimy, jeśli ktoś oficjalnie jest z Tobą, to to jest związek. Wszystko inne to tylko takie, wiecie, jakieś relacje. Ok. Zobaczmy, jak uniwersum. No, póki co, to ten pan ukrywa się za tym naszym płotem różanym, ale on Cię cały czas obserwuje. Jesteś cały czas obserwowana. A że tu mamy, kochani, bo widzicie, już kiedyś Wam pokazywałam, tu mamy wilka za tym płotem różanym i my wiemy, że wilk na koniec słucha zawsze głosu swojej duszy. Że on przechodzi, wiecie, wilk to jest takie stworzenie, ono zna najciemniejsze zakamarki lasu. Tam, gdzie inne zwierzęta się boją wejść, w ten głąb lasu, tam, gdzie jest ciemno, bagniście, tam jest wilk. I wilk też wie, kiedy z tego lasu wyjść. On zawsze znajdzie drogę. Wilk potrafi się głodzić emocjonalnie. Ale w ostatnim momencie, zanim właśnie jeszcze minuta i on ma umrzeć z głodu, on słucha głosu swojej duszy i rusza za pokarmem. Wilk super mieszka w stadzie, czy żyje w stadzie, ale też jeśli mu tego stada za dużo, wycofuje się i jest sam dla siebie. Dla kogo to brzmi znajomo? <laughs> Czyli jesteś obserwowana, kochana. Zobaczmy, jaki temat, jeśli chodzi o wasz związek, jest dla niego ważny w tym momencie.
Dlatego może być ta właśnie... Od niego zależy decyzja, bo wiecie, co ta karta mówi? Plum. Związanie z nieodpowiednim partnerem czyni cię bardziej samotnym, niźli byś był sam. I on musi sobie z tego zdać sprawę. No i podejrzewam, że tutaj mamy tego niewłaściwego partnera czy partnerkę po jego stronie. Inaczej by się ta karta nie pokazała, kochani. Zobaczmy, co nam powiedzą anioły do jego energii. Dokładnie to, co było tutaj, co się pokazało. On jest optymistą, jeśli chodzi o waszą relację. On myśli pozytywnie i wierzy, że ta romantyczność do was wróci. Co chciałby ci powiedzieć od serca? Że jeśli tylko będzie wolny, czy tu ogólnie karta mówi wolność, nic nie może mnie zatrzymać, czy ciebie zatrzymać. Czyli tak naprawdę tutaj odczuwam taką energię, może związany, ale i tak czuje się wolny i tutaj nic go nie zakuje w kajdany, on mówi, że już go nic i nikt nie zatrzyma w drodze do ciebie. Zobaczmy, jakie przesłanie mają anioły dla niego. Jakie przesłanie mają anioły dla niego? Boże prowadzenie. Tutaj Bóg siedzi za sterem. W jego energii działa najwyższe źródło, kochani. Zobaczmy, jaka runa leży na jego energii. Nautis. O, się po... A Nautis, kochani, to jest runa w potrzebie. To jest niebezpieczeństwo. Ale to też jest wyrównanie rachunków. Całkiem możliwe, że najpierw on musi poczuć jakieś niebezpieczeństwo, może musi wyrównać jakieś rachunki z kimś, z czymś, w jakiejś sytuacji. Dobrze. Najpierw sobie sprawdzimy lustro. Co mamy razem? Mamy... Czekajcie, most tu był? Nie.
Właściwie to mamy tylko i wyłącznie trumnę u Ciebie na poziomie myśli, a u niego w energii głównej. Ale to tak jak mówiłam, on odebrał tą Twoją energię właśnie z eta. Dobrze. Zobaczmy, jaka runa Was łączy, jaka siła runy Was łączy. Tu mamy Isa i mamy Gebo. Osobno, ale również kiedy jesteście sami, osobno sami, to i tak jesteście dla siebie darem. Zobaczmy na spód. Tu są potrzebne mądre decyzje. I tutaj ktoś podejmie, może oboje podejmiecie te decyzje, ale w pierwszej kolejności mądre, ważne dla siebie, kierując się tym zdrowym egoizmem. Wasz wspólny temat, dziękowanie, jest najpiękniejszą formą miłości. Ja tutaj tak czuję właśnie, dziękuję za Twoją miłość. Zarówno Ty jesteś wdzięczna, jak i on, ale czy kiedykolwiek powiedzieliście to sobie? Dziękuję, że Cię poznałem. Dziękuję, że stanąłeś na mojej drodze. Dziękuję, że jesteś. I dziękuję za Twoją miłość. A uniwersum mówi, że tu będzie sukces na całej linii. Tylko wystarczy zaufać. Tutaj będzie happy end. Uwolnij siebie. Tutaj trzeba się uwolnić i właśnie czas już przejąć kontrolę nad własnym życiem. I przekaz od aniołów. Jesteście dla siebie przeznaczeniem. Ale mamy czytanie. Tyle miodu. Puszczamy tą energię wolno, kochani. Dajmy jej zaistnieć w eterze.
Przeczytane, przesłuchane, odpuszczone, kochani. Niechaj się dzieje. Ta energia już działa w kolektywie, ale dajmy tej energii czas i przestrzeń, aby zaistniała. To tyle ode mnie, kochani. Ja Wam życzę cudownego dnia, wieczoru, nocki, w zależności od tego, kiedy oglądasz to czytanie. I muszę pozdrowić, tak mi powiedzieli, wszystkie panie, które pracują jako pielęgniarki, opiekunki, lekarzy mam pozdrowić. Właśnie do tych osób, terapeutki, fizjoterapeutki, wszyscy, którzy pomagają ludziom w zdrowiu, bo słyszę, to jest teraz bardzo ważne. Kazałam przekazać, więc przekazałam. Wszystkiego dobrego, buziaczki kochani. Wasza Agnieszka.